Całym filmikiem. Dobra, będę mówił głośniej. Mm, Dobra. Miał być dźwięk pod, pod poprzednim odcinkiem, ale się nie udało. Myślałam, że jest dźwięk, ale nie było dźwięku. Ale teraz jest dźwięk. No i tutaj zacząłem wtedy robić ten dom. A, aha, kupiłem coś. No, no i zacząłem robić ten dom wtedy. No i myśl, i wtedy powiedziałem wam tutaj, że się z wami żegnam. I tu się skończył. Jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to, yy, to wejdźcie sobie na mój kanał. Tam znajdziecie. E, coś się zmieniło. Jakub się chociaż nie... Patrzcie, to są... To jest mój pracownik. To on... On ma na imię Jakub. Jest Eliasz. No pewnie wam już mówiłem. Tu mam naszą, moją, mój ratusz. Tu mamy. No, dziesięć tysięcy. Wczoraj nie tak mało się rozbudowało. Czekajcie chwilę. Och, dobra. No tu jest Izabela, wczoraj miała na imię Kruk. Tu jest Darek. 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 Co ci się stało? Uwielbiam tutaj chodzić. Czasami jestem po prostu zmęczony. Jesteś chłopakiem czy dziewczyną? Mm. O, to jest Alexa. Nie wiem, co ona to robi. Nie wiem. Speak English. Nie X D. Dawaj kasę. Wszystko w porządku. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Dobra. Idziemy tutaj robić dalej. Mam nadzieję, że tu jeszcze nikt nie mieszka. Robię mu szybko ten telewizor to będzie miał. To będzie miał komputera. To będzie miał to, to. I taniutki ten pokój był. Dobra, siup, siup. To co, stół. Widzicie? Czteroosobowy. Świetnie. Dobra, i tutaj lustro i toaleta prawie. Znaczy, nie wiem, co znaczy umyj. Ale pewnie jakieś... To nie wiem.
Dobra. O, krzewy. Postaw. O. Ile? Dobra, tu masz telewizję, będziesz miał. Nie stać mnie? Nie stać? Na pewno nie stać? Dobra, nie stać. Umyj. Tutaj. A, zlew! Jezus Maria. Przecież ja prawie nic nie wiem. Telewizor trzy tysiące. Idę kupić. Wejścia nie mam. O, ho, ho. O, księżna do, do kata. Czy ty tu mieszkasz? O, tu mieszkasz, o. Księ, księżna do kata. Właśnie mamy pierwszego pracownika. Usiadła sobie. Wow. Niemożliwe. Nie masz po co tam siedzieć, bo i tak ten dom jeszcze jest pusty. No nie jest taki pusty, ale no prawie nic tam nie ma. Dobra, stać mnie już. Ale widzowie, jak coś. To jest mój skin. Jak chcecie mnie dodać, dodać do... Bo może mnie lubicie, może nie. Wiem, że nie jestem waszym ulubionym youtuberem. Ale spójrzcie. No nie mam ekipy, ale jak chcecie, mogę nagrywać z siostrą albo z brrr... Nie mam brata. Z kuzy... Y, z kolegą. Z kolegą, o, z kolegą. No i wtedy będzie jakieś, nie wiem, może piszcie co chcecie, może coś zainstaluję, będzie, będę nagrywał. Zobaczy się. Patrz, masz tu, kupiłem ci, masz, dawaj kasę, chciałbym tutaj założyć firmę. A, poszła spać. Dobra, zakładaj sobie firmę, chociaż będzie tyle. Rozwiń drogę. Więcej drogi, więcej drogi. Patrzcie, to jest moja furka. Patrz, jak szybko. Patrz, jedna godzina jedzie. Mm. Czekaj, zobaczymy jej full. Ona się dopiero rozkręca. Jak? Nie to.
O Jezu, zapomniałem, że ja nagrywam. Dobra. Tu będzie jakieś... O, tu będzie miało auto. Wiem, że to nie moje auto. Mm, nie pytajcie, co się stało właśnie. Licznik. Co to licznik? Zgaduję. To nie było to, co zgadłem. Nie udało mi się zgadywać. Biegnę po to. Kupię to! Oczysz... Oświetlenie uliczne. Przecież ja już kupiłem to. Wsparcie. Nie wiem, potem to będę kupował. Idę dokończyć mój dom. Nie mój. Jezus Maria, czemu to nie jest mój dom? A ty gdzie idziesz? Przecież tu mieszkasz. Śnieżna do kata. Mam nadzieję, że mi nie znikniesz tutaj. Ty tu mieszkasz. Ty tu mieszkasz. Nie idziesz tam. Nie, ja wiem, co się szykuje. Nie idziesz tam. Nie. Po co chcesz tu iść? Po co idziesz do lasu? Ale wrócisz, co nie? Wrócisz. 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 Wró- Gdzie ty idziesz? Nie no, ona jakoś nie wiem, ona jest jakaś psychiatryczna. Jezus Maria, mam nadzieję, że wróci. Masz. To będzie twój chłopak Oliwiera. Ma na imię Oliwiera. Chcę więcej jedzenia, a se kup. <laughs> W drzwi nie może wyjść. W drzwi nie może wejść. Ja pierdykam, przecież on tu będzie do końca życia. Wraca. Zaproś osobę. Ile w tym domu będzie mieszkało osób? Nie wiem, pięć tysięcy może. Może? Nie, cztery full. Fiński. Może ty potrafisz wejść w drzwi. I? Oczywiście, że nie. Ja pierdykam. Oświetlenie uliczne. Ty. Idę pozbierać kasę od pracowników. Ile uzbierałaś? Izabela. Wyskakuj z kasy. Derek, wyskakuj z kasy.
Ej, Derek. No ten. Dyrektor. Oh my god. Pewnie na kawusie pójdziemy. Jaka, Jakub. Tutaj każdy dzień jest tak przygo... Tak jest jak przygoda. Waren. W nie strasz. Nie strasz, nie strasz, bo się wiadomo co. Ach, dobra. O, co to jest? Adrian. O, kosmita. Patrzcie, kosmit. Chłopu. E, co mogę teraz kupić? Tam idę. E, kup. Kup, kup. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Dobra. Zacząłem. Nie, ja wiem, co to będzie. Stacja benzynowa. A ja lubię bardzo stacje benzynowe. Przy naszym ża... To będzie żabka, ja wam mówię. Mini sklep to teraz żabka. Pamiętajcie, to jest restauracja. To nie jest zwykły kloc, gdzie wychodzą ludzie z jedzeniem. To jest żabka. A jaka żabka? To jest restauracja. To jest żabka. To jest ratusz, a to jest dom. W którym... Patrzcie, jak się można do kata. Ja chcę zobaczyć parę osób. Fiński zaraz ogląda. Wyobraź sobie, że mamy tutaj latający samochód. Chłopcze, panie chłopie, co ty robisz? Ona poszła do toalety. On... On wiesz. Mog... Przed chwilą se mogliście podgłośnić się se, przewincie trochę w boki. Pos... O kurde, ale kloc zapuściła takie... Co to było? A tu kto to? Eliot. Eliota, dawaj kaseta. Znowu ten kosmita, który tam mieszka. O, tam idzie. Sa... Sajon coś trzyma. No more protest. To wyjeżdżam. Auta nie masz. Tylko ja w tamtym świecie mam auto. Muhahaha. Wszystkim ukradłem. Czemu nikt się nie rusza? Czemu się nie ruszasz? Simon, idź stąd! Sam se nie protestuj.
Światła. Pompy paliwa. Auto! Auto! O, skąd to? O, tam coś jest. dwa tysiące stać na łatwiźnie. Ja coś będę tu sprzątał. Muszę zatrudnić jakiegoś sprzątacza. Rozpocznij ścianę. O, coś nowego się szykuje. Wsparcie. Wykończ ścianę. Jesteśmy. A może ja będę używał w końcu tego... Siema, nie, nie widzi mnie pewnie, bo jest tak zapatrzony w ten kom, kom, komputer, że on nic pewnie teraz nie widzi. Ja nawet kierownicą, czy wy to widzicie? Ja nawet kierownicą nie ruszam. Tu, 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 tu. <laughs> Rozjechałem kogoś. Mm. Izak. Czemu mnie bijesz? Czemu mnie rozjechałeś? Muszę szybko zakręcić. Ej. Ej, kolejne auto przyszło. A coś inne. Tu ktoś jeździ. A czemu tylko ja mam takie piękne auto, a reszta ma takie brzydkie? X D. <laughs> Oni to big jestem. Koks. Koks. Skibidi bidi koks. Dobra, dobra, chwila, chwila. A. Uwaga, niedługo mój kolega. No nie będę z nim nagrywał, bo on pewnie nie będzie chciał. Miau, miau, miau. Kiedyś go poznacie. Ja wam mówię. Co to? Nie, to będzie zastępstwo. Michał bezdomny jest. Biedny Michał. Michał tam nic nie ma. Biedny Michał. Jak ludzie mogą być biedni? Wywalamy. Dzięki za jedzenie. Kto? Ej, kto ci pozwolił? Już za jedzenie. Mogłeś ty tu przyjść i po... Ludwik, jak zobaczysz jakiegoś bezdomnego, bezdomnego, to nie dawaj mu jedzenia, bo...
Podjechałem sobie. Łopopopo, łopopopo! Ja chcę kierować. Nie. Mogliśmy mieć bezdomnego w tym. Siup, okno. Co to jest? Więzienie! To na bank jest więzienie. Więzienie. O kurde. Dobra. Będę musiał tak. Dobra. Ej, ja może zrobię cięcie, a jak przestanę robić cięcie, to to będzie dużo, będę miał dużo kasy. Ok? I będzie dzień. Trzy, cztery. Ej, bo spójrzcie. Zawsze tu się prawie respi auto. Teraz tak zauważyłem. To teraz jak tu postawię auto i jak się coś stanie, przyjedzie, co ja? To ja wtedy wam odczasuję czas. Ej, no jakieś żarty. Chciałem, żeby tu się zrespiło, zrespiło się tu. No what the hell. Chodźcie, ja w tym, ja w tym będę jechał. Mm, znikło. Dobra. Dalej czekamy. I siup. Nie chciało mi się czekać, więc już jesteśmy, bo... E, czekajcie, bo to miało być znowu jakiś protestujący. Idź sobie, dawaj kasy. No. Patrz, moja furka dalej tam stoi nieruszona. Dobra, ale mamy już czterdzieści dwa tysiące. Mam tutaj tylko miasto sprzątanie i inne takie rzeczy jakieś. Wiecie? To jest moja robota właśnie. <laughs> Łysy! O kurde. dwadzieścia tysięcy, muszę go złapać. Oficer B. Festiwal? Dobra, drogi. No co ten...
Dobra, robimy kolejny dom. Nie stać mnie. Droga na wyspę. Dobra. Siup. No. Jeszcze raz zbieramy kasę. Oficer B przyszedł. I patrzcie, tu jest jakaś osoba z, z imieniem Jadę. X D. Dobra. Tyle wystarczy, mamy pięćdziesiąt jeden tysięcy. Zaraz stracimy prawie połowę. Mm. Dobra. Chwilę, muszę tam dobiec. O! Jakoś dobiegłem. O, to jest to. Droga na wyspę. A biegnę, mogę tam... Ej, dawajcie, ja tam dojadę. Kurde, kamerka się pokazała. Nie, po, ja nie pokazuję swoich twarzy. Kolejny, kolejny! Ej, dawaj do tego. Dzień dobry, co po się... Ej, patrz, nikogo nie będzie. <laughs> Wziął hot doga. Ej, nie zapłacili ci. <laughs> X D. Dobra, gdzie jest moje auto? Tam jest moje auto. Ej, zobaczcie. Ej, udało się ten, udał się plan, udał się plan. Zobaczcie, weszło te auto. W auto. Dobra, ale ja i tak dojadę tam. Przyspieszcie się, się se razy dwa. Dobra, jedziemy. Tu, tu, tur, tur, tu, tur, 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 tu, ta, ta, ta. Tur, tur, tu, tur, tur, tu, tur, tur, tu, ta, ta, ta. Dobra, nie jest jakoś długo. Ale autem szybko, szybciej się jedzie jakoś. To fajnie. Ciekawe, czy, czy inni mają. Ale jak tam dojadę i... Jestem łysy. I wrócę, to jest, dokończę ten szybko dom. To kończę, to kończę nagrywać jak coś. Kończę nagrywać. Ej, zobaczmy, co tu jest. Magazyn zaopatrzenia. Tutaj przyniosę zapasy do swojego mini marketu. Okej. Dobra, ale to może w następnym odcinku. Zobaczę, jak to można zrobić. No i... Czekaj, to ja lecę. Dobra, jednak kończę, bo mnie mama woła. To papa.